Dzień dobry, cześć. Krzysztof Kwaśniewski z tej strony. Zapraszam na fragment mojego szkolenia, którego pełną wersję znajdziesz na naszej platformie Spotii. Szkolenie jest dostępne bezpłatnie, jeszcze tylko przez miesiąc, więc nie zwlekaj. Zapraszam. Laptopy zostały tak skonstruowane, że świetnie się na nich pisze. Natomiast jeśli wykorzystujecie kamerę w laptopie tę wbudowaną, pochylacie troszkę pokrywę laptopa, to w tym momencie uczestnicy mają takie wrażenie, że mówicie do nich z góry. Jeśli dodatkowo jeszcze nie doświetlicie pomieszczenia, w którym jesteście, a w zasadzie swojej twarzy, to mają wrażenie, że znajdujecie się w jakimś, jakiejś piwnicy, w jakimś ciemnym pomieszczeniu, kompletnie to jest takie, aż takie trochę ponure. Także tutaj widać, po prawej stronie jest właśnie taki przykład kamery, gdzie jestem ustawiony z góry, natomiast po lewej stronie moim zdaniem na takie warunki domowego studia rozwiązanie optymalne, czyli widać mnie w takim planie do połowy, jasne tło, doświetlenie z góry. Dzięki temu w mojej ocenie wygląda to ok. I te porady możecie stosować i do prowadzenia warsztatów czy szkoleń w wirtualnym pokoju, do prowadzenia webinarów, jak i do nagrywania szkoleń wideo. W każdym z tych wypadków to się sprawdzi. Jeśli chodzi o doświetlenie, które ja stosuję teraz, w tej chwili mam takie światło nad monitorem tutaj na górze. Jest to takie, taka lampa pierścieniowa, którą wykorzystują osoby, które zajmują się fotografią, też również osoby, które zajmują się zabiegami kosmetycznymi to stosują. Jest to taka nieduża lampa, natomiast ona dosyć skutecznie mnie doświetla, jednocześnie mi nie razi w oczy, chociaż niektórzy mówią, że dosyć często mrugam. Wybaczcie mi to, jakoś nie mogę się, nie mogę się powstrzymać przed tym mruganiem. Taka lampa nie jest droga, można sobie ją ustawić na statywie i włączać podczas nagrania, potem zwinąć to wszystko, schować i nie będzie też przeszkadzało. Na zakończenie jeszcze taka krótka porada, jak spojrzeć uczestnikom w oczy podczas szkolenia online. Moi drodzy, wiele osób, i to też się tyczy szkoleń w wirtualnych pokojach, wiele osób patrzy na monitor, zobaczcie, tak jak ja teraz, bo wydaje mi się, że patrzę uczestnikom w oczy. Jeśli chcę spojrzeć uczestnikom w oczy, to patrzę w kamerę. Zapraszam do kolejnej części.